Cześć, z tej strony patison dwa trzy cztery, jest ze mną Mitsu.
Elo.
No i ja jestem w portalu, Mitsu ze mną tylko gada. Yy, No i właśnie... I to będzie portal dwa yy, z mojej serii na wspólnym kanale Polish Games T V kropka P L. Tak? A, Mitsu gra sobie w Minecrafta na serwerze Trekta. Yy, No i... Yy,
Ej, kurde, co to jest? Ała! Ja mam chyba pierwszy niewidzialny.
tak? No to fajnie. No to wiem, że mam tak zrobić, okej.
To na pewno. To tam portal do sobie.
Okay. No na razie jestem w tym takim, wiesz, tym pokoiku takim. Tykanie zegara, tykanie zegara. No i, ej, o której ja zacząłem? No nie wiem, może jakąś minutę, jest dziesiąta trzy, okej. Okay. O, jest spoko.
Ale chyba na Polish, czy nie?
Co?
Będziesz widział Polish.
No Polish, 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 Polish. Mówiłem, że... Mówiłem na początku, tak mnie właśnie słuchasz, że mówiłem, że...
Ale nie mówiłeś, nie mówiłeś mi.
Stary, mówiłem, że e, będę to wrzucał na Polish Game Studio... E, Boże, T V kropka P L.
A kurwa.
O, dobra.
Ja nic nie mówiłeś mi.
Ej, ten taki niebieski do mnie mówi. Wefley.
Jak masz
Że co?
jak mają
<laughs> O, już go nie ma. O god! Nie, nie słyszycie. Lol. Stary, on mi szafę rozwalił. Nie, tak, słyszę.
Dobrze, bo takie
<laughs> Mitsu ma takie problemy z netem, że ja nie mogę.
wolne O tam.
Fajnie.
A, omega. O. Ile masz?
No, ale co, ile mam? Nagranie, no jest dziesiąta trzy. Jest dziesiąta... Co? Już jest dziesiąta dziesięć? What?
Ale to się na pewno
No wiadomo.
Później tego tamtego nie przecież dwadzieścia minut, bo do piętnastu minut.
No to spoko, zmieszczę się jakoś. A!
Mniej więcej będę mówił.
No. O stary, on mnie... On mnie wiezie tym, tym pokojem, wiesz. O lol.
What the hell?
<laughs> Co? Nie. A co? Zaraz cię zobaczę, poczekaj. Lol, jak to się zawala wszystko. On taki jest kierowca jak... A ten Wesley. Wesley, czy jak tam. Co? Ja chcę tam wyskoczyć.
Ja na kanale Polish Boże, studio.
No mi się też myli, mi się też myli, mi się też myli. Tak, pamiętajcie, subsk... ja... subskrybujcie nasz kanał, a jeżeli chcecie dołączyć do naszej spółki, pod tym filmem macie wymagania, jakie musicie mieć, prawda, Mitsu? No właśnie. No właśnie, więc nie musicie się martwić. No, jeśli wam się spodoba film, możecie dać łapkę w górę. Tak.
Ale jeśli nie, to dajcie łapkę w górę i napisz źle to zrobić.
No właśnie. O, podnia...
To jeden pozwolenie. Musisz być ogarnięty, nie
Po... No właśnie. To właśnie mi wymyśl... wymyślał Mitsu, także...
gdzie?
Także nie musicie się tym przejmować po prostu, nie?
Bardzo ogarnięty.
Tak. Tak bardzo, że...
Że się sześć, ale już mam.
He. Dobrze. No i już przeszłem pierwszy... Nie, no pierwszą misję przeszłem, spoko, nie? Także, ej stary, ja chyba muszę kończyć. Ej, bo jest już trzynaście... Oj, przepraszam was wszystkich bardzo. <laughs> Co? Tak, to się wy... to się wytnie. To się wytnie. No, także e, żegnamy się z wami do następnego odcinka. Ja byłem Patryk. No cicho, ja byłem Patryk, ty byłeś. Ty byłeś!
Dwa.
Mitsukuba, tak, to jest Mitsukuba. No i do zobaczenia do kolejnego odcinka. Siema.